Uwaga, chciałbym powiedzieć, że Chester i Ewelina wydropili tutaj po jednym Sparkim, ale to też zaliczyłem.
Wkurwiony, zniszczę cię!
Nie dzisiaj, Lava Hound, wyzywam cię!
Co się dzieje, wkurwiony?
Sparky znowu chce mnie zniszczyć.
Won stąd, Sparki, bo potraktujecie moimi lava pupsami. Dobra, dobra, już jadę, ale pamiętaj, że i tak cię dopadnę, wkurwiony.
Uff, dobra. Teraz, kochana legenda. Oby nie był Sparky, oby to nie był Ice Wizard. Może być ten Grave, może być nawet Lock. W sumie nawet jakby Lock by był, to by było dobrze. Ale najbardziej poluję tutaj na lawę. Więc pora przejść do openingu jakże tej lawy. Jeśli oczywiście chcecie ten opening tego pakietu King's Cup, otworzymy sobie Super Magical Chesta i otworzymy sobie Magic tego Chesta, to napiszcie w komentarzach. Ale dobra, Legendary Chest, Legendary Chest, co teraz tutaj będzie w tej... Kurwa, ale strasznie się stresuję. Dobra, nie będziemy tego przeciągać, co? Bo pewnie każdy będzie przewijał, co tam siadło. Legendary Chest. Otwieramy. Tutaj co będzie. No i co mamy? Ja pierdolę. Nie, kurwa, idę, idę się chyba zaszczelić. Idę się, kurwa, zaszczelić. Przecież to jest niemożliwe. Mówiłem, że nie chcę Sparkiego i dostałem Sparkiego. Ja pierdzielę. Nie no, najgorszy opening w historii. Ale upolowałem lawę. Nie, nie gram już w tą grę. Kończę, kurwa, z tą... O mój Boże, Sparky! Dlaczego mi to zrobiłeś? Level drugi Sparky. W P ze skrzynki. I teraz otwieramy w sumie Legendary Chesta, tak? Co tutaj będzie? Fajnie by było, gdyby chyba znów Lock siadł, tak? Dobra, otwieramy. Lecimy. Sparky. Wow, wow, wow. Sparky będzie na level drugi. No, chyba się nie ucieszy w sumie. No, ładnie siadło. <laughs> I to tyle, jeśli chodzi o ten odcineczek. Dzięki, Mateo, za udostępnienie. Niestety, słuchajcie, przeciwnik, no bez szans. Dobry deck w ciul. trzy do Clone Chesta w tym momencie. Otwieramy Legendary Chest. Trzymamy kciuki za minera, żeby ten miner wypadł. Ogólnie tutaj jest dużo legend do odblokowania, tak jak widzicie. I lecimy. Słuchajcie, ten deck, polecam wam ten deck, naprawdę. Dobra.
Ależ ja mam szczęście do tej karty. Ta karta mnie prześladuje. Tak, Sparki. Proszę Państwa. Sparki. Ale przynajmniej legenda odblokowana. Przynajmniej legenda odblokowana. I teraz... Cześć. Wiem, taki króciutki opening, no ale słuchajcie... Ale mam nadzieję, że się wam spodoba. sto czterdzieści cztery gemy. Nie, serio? Kurwa, serio? O Jezu. Słuchajcie, to jest niemożliwe. Dobra. Słuchajcie, zostawcie kciuka w górę. Legenda, legenda, legenda. Nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę. O, Sparki, o Jezu. Dwa razy Sparki, słuchajcie, dwa razy Sparki. Ja pierdzielę, ja pierdzielę. Rocket, szkieletony, minionki, Knight. Legenda, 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 legenda. Ale słuchajcie, dzisiaj ile słowo dzisiaj, ile słuchajcie, dzisiaj razy padło słowo. Sparki po raz trzeci, <laughs> ja pierdzielę. Sparki po raz... Legenda kolejna, legenda, kolejna, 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 kolejna. Eee, Sparki, wow, kurczę, dawno tego nie było. No teraz, proszę, proszę. Jezu. O, sorry za moją kamerę. Ja pierdzielę.
Da, yy, Princeska. No bo nie, Ice Wizard.
Lawa.
Dobra, Ice Wizard.
Ale patrz, nie było Ice Wizarda, nie?
No właśnie nie było. Sparki, kurwa.
Ja pierdolę. Ej, to już, to już trzeci Sparki jest.
Co tu się stało?
To się teraz przestraszyłem.
No ja też.
Stołek skrzypi.
Teraz już musi być legenda. Jak teraz nie będzie legendy, to znaczy, że Pop ma małą rakietę. O, jednak. Ma dużo.
Co obstawiasz? Sparki, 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 Sparki.
Yy, ja... Graveyard. Kurwa.
Trzeci raz dzisiaj.
Mm, co tam jeszcze było? Lumberjack. Graveyard.
I co mamy? Sparki. Giant, e, Baby Dragon, e, X-Bow, Patsy, pięćset i znowu kolektor. O, mi by się przydał. Na level dziewiąty może. Wow, no to ładnie. E, Skeleton Army i jaka legenda, słuchajcie, jaka legenda. Ja jestem ciekaw, jaka legenda. E, lam, pam, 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 ona czeka, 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 czeka. No i czy będzie legenda? No i będzie przecież legenda, co ja to mówię. Ja pierdzielę. <laughs> Wkurwiony się gubi w swoich własnych słowach. No, na co czekamy? Ewelina, hello, otwieramy i... Du, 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 du. O, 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 kurwa, o kurwa, bo tak to można powiedzieć, o kurwa, Sparki. Słuchajcie, ja ostatnio zrobiłem dwanaście winów na Grand Challenge. dwanaście zero, dwanaście zero, naprawdę, przysięgam, możecie, słuchajcie, możecie sprawdzić mojego fanpage'a, wbijajcie na fanpage, wkurwiony, link oczywiście w opisie, wbijajcie. Cztery Baby Dragony i teraz powinno być, nie wiem czy był ten, dobra. I jest Sparki. Proszę Państwa, Sparki. Wydrobione Sparki. Ja pierdzielę, prawilnie mnie chyba zabije. Dobra, słuchajcie, tak wyglądają dropy, Sparki, Super Magical Chesta, no bo jakby inaczej, słuchajcie, wkurwiony tylko i wyłącznie potrafi wydropić sup, ze Super Magical Chesta Sparkiego. A my, słuchajcie, przeskakujemy na... Sprawdźmy sobie jeszcze, jakie legendy mi ogólnie brakuje, bo brakuje mi Ice Wizarda i Bandytki, więc w tym momencie mogę ją odblokować. Albo tą bandytkę, albo po prostu Ice Wizarda. Zamykamy oczy. Otwieramy Legendary Chest. Kurwa, żygam! Żygam tym! Co się stało? Bo ja nie wiem. Co się stało, słuchajcie? Co się stało? Sparki? Serio? Sparki? Kurwa, serio? O, jeśli chcecie mnie pocieszyć, to zostawcie tego kciuka w górę. Ja idę, nie wiem, wyjebać monitor przez okno? Chyba tak, chyba tak, chyba tak, chyba tak, chyba tak, chyba, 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 chyba. Sparki. To nie mogło się stać w tym odcinku. Nie, to jest sen. Budzimy się, wkurwiony, budzimy się. Kurwa, dalej Sparki, obudziłem się, dalej Sparki. Dobra, nic, słuchajcie. Życzę wam miłego dnia.
Mówiłem, że cię dopadnę. Ha, ha, ha.